Święty Arnulfo z Metz urodził się około roku 580 na obszarze Galii, dzisiejszej Francji, w epoce naznaczonej wojnami, niestabilnością polityczną i głębokimi przemianami w zachodniej Europie. Jego rodzina należała do frankijskiej szlachty, co zapewniło mu wyjątkowe wykształcenie oraz kontakt z tradycjami chrześcijańskimi, które zaczynały się umacniać na dworach merowińskich. Od dzieciństwa Arnulfo przejawiał poważny charakter i przedwczesną inteligencję, cechy, które zwracały uwagę nauczycieli kształcących go w piśmie i wierze. Jego ojciec, ważny urzędnik, pragnął, by syn obrał drogę kariery wojskowej, jednak Arnulfo odczuwał w sercu głębokie powołanie do spraw bożych. Historyczny kontekst dzieciństwa Arnulfa był złożony. Królestwo Franków było podzielone na liczne terytoria rządzone przez królów, którzy często wdawali się w krwawe spory. Pomimo politycznych walk, ziarno wiary chrześcijańskiej powoli kiełkowało wśród ludu. Jeszcze jako bardzo młody chłopiec Arnulfo trafił na dwór króla Teodoberta II z Austrazji, gdzie jego uczciwa postawa i zdolności administracyjne szybko przyniosły mu zaufane stanowiska. Praca przy sprawach królestwa ujawniła jego wrodzony talent do sprawiedliwego rządzenia. Mimo że był zanurzony w życiu dworskim i wyzwaniach polityki, Arnulfo pielęgnował intensywne życie wewnętrzne. Starał się codziennie znajdować czas na modlitwę i medytację nad Pismem Świętym. Ta wierność kształtowała solidną duchowość, która wyróżniała go wśród dworzan. Świadectwo Arnulfa inspirowało innych młodych szlachciców do podążania drogą cnoty. Wielu z nich przyznawało, że u jego boku odczuwali pokój, którego nie znajdowali w uciechach świata. Ta pozytywna wpływowość zyska mu później uznanie świętego po jego śmierci. W młodości Arnulfo ożenił się i miał dzieci, wśród nich Ansegisela, który został ojcem Pipina z Herstalu i dziadkiem Karola Młota, bezpośredniego przodka Karola Wielkiego. W ten sposób jego potomstwo związało się z przyszłym Imperium Karolińskim. Pomimo obowiązków męża i ojca Arnulfo nie zaniedbywał miłości bliźniego. Rozdawał jedzenie ubogim i troszczył się o sieroty oraz wdowy, co kontrastowało z oziębłością wielu ówczesnych możnych. Jego wrażliwość duchowa czyniła go punktem odniesienia. Słysząc o mnichach żyjących w odosobnieniu i pokucie, odczuwał w sercu rosnące pragnienie, by również wycofać się do życia kontemplacyjnego. Z biegiem lat gromadził obowiązki polityczne i administracyjne, dochodząc do godności królewskiego doradcy. Jego wpływ był tak duży, że niejednokrotnie jego słowo rozstrzygało delikatne kwestie królestwa. Mimo to Arnulfo nie pozwalał się skorumpować interesom władzy.
W każdej decyzji szukał dobra wspólnego i sprawiedliwości, świadomy, że każdy rządzący zda sprawę przed Bogiem. W jego sercu płonął ogień Bożej miłości tak intensywnie, iż wielu zastanawiało się, czy nie zostanie kiedyś powołany do posługi kapłańskiej. On jednak milczał, oczekując na czas Boga. Jego gorliwość o prawdę niepokoiła niektórych dworzan, którzy widzieli w nim zagrożenie dla swoich egoistycznych planów. Arnulfo jednak nigdy nie odpowiadał gwałtem. Przeciwnie, odwdzięczał się cierpliwością i modlitwą. Opowiada się, że pewnego razu ocalił chłopa od niesprawiedliwego wyroku, interweniując osobiście u króla. Wydarzenie to umocniło jego sławę człowieka sprawiedliwego i współczującego. Pomimo wpływów Arnulfo pielęgnował pokorę. Na pochwały odpowiadał, że wszystko pochodzi z łaski Bożej, a on sam jest niegodnym sługą. Obcowanie z biskupami i mnichami pobudzało go do głębokich refleksji o przemijalności świata. W liście do przyjaciela napisał, że żadna ziemska chwała nie nasyci pragnienia ludzkiego serca ku Bogu. Odwiedziny w klasztorach były dla niego chwilami wielkiej pociechy. Dostrzegał tam wartość milczenia i modlitwy, podtrzymujących życie chrześcijańskie pośród trudności. Nie minęło wiele czasu, gdy jego przykład zwrócił uwagę biskupa Metz, ważnego miasta regionu. Po śmierci biskupa wielu widziało w Arnulfie idealnego następcę. Niechętny opierał się przyjęciu biskupstwa. Twierdził, że jest niegodny i nie posiada wystarczającej formacji teologicznej, lecz lud i duchowieństwo nalegało, widząc w nim roztropnego i świętego pasterza. Przez tygodnie Arnulfo wycofał się na modlitwę, błagając Boga o światło i siłę, by rozeznać swoje powołanie. Po tym czasie zrozumiał, że nie powinien odrzucać wezwania. Tak więc w atmosferze wielkiego oczekiwania został wyświęcony na biskupa Metz. Lud z entuzjazmem świętował wybór, wiedząc, że otrzyma prawdziwego pasterza. Jego rodzina wsparła go w decyzji, rozumiejąc, że został wybrany do wielkiej misji. Pomimo bólu rozstania uznali, że Arnulfo nie należy już tylko do nich. Obejmując biskupstwo, Arnulfo postanowił służyć ubogim i chronić bezbronnych, stając się prawdziwym ojcem duchowym swojej owczarni. Początek jego posługi naznaczony był wielkimi wyzwaniami. W diecezji panowały podziały wewnętrzne, a wiele praktyk pogańskich wciąż opierało się ewangelizacji. Mimo to Arnulfo nie tracił odwagi. Ufając Bożej opatrzności, rozpoczął dzieło duchowej odnowy, które naznaczy jego życie i historię Kościoła w Galii. Jako biskup Metz, święty Arnulfo zastał diecezję potrzebującą głębokiej reformy moralnej i duchowej.
Wielu kapłanów nie żyło zgodnie z wymaganiami wiary, a ludowi brakowało solidnej katechezy. Arnulfo zrozumiał, że jego misja będzie trudna, lecz ufał w moc Boga, by przemieniać serca. Jednym z jego pierwszych działań było zgromadzenie duchowieństwa diecezji, by wezwać wszystkich do szczerego nawrócenia i gorliwości pasterskiej. Mówił jasno, lecz z dobrocią, przypominając, że kapłan ma być żywym przykładem cnoty i służby. Arnulfo poświęcił się także odnowie liturgii. Pragnął, by celebracje były godne, piękne i prawdziwie ukierunkowane na adorację Boga. Zachęcał do muzyki sakralnej oraz troski o naczynia liturgiczne i świątynie. Jego praca ewangelizacyjna sięgała obszarów wiejskich, gdzie trwały pogańskie zwyczaje i przesądy. Aby zanieść światło wiary w te miejsca, organizował misje ludowe i wysyłał przygotowanych kaznodziejów. Pomimo wysokiej pozycji, zachowywał styl życia prosty i skromny. Unikał wszelkiego luksusu, który mógłby gorszyć wiernych. Jego cichy przykład przemawiał dobitniej niż wiele kazań. Podczas wizytacji parafii Arnulfo osobiście rozmawiał z najuboższymi i chorymi. Niósł pociechę i błogosławieństwa, rozdając jałmużnę i żywność. Podczas jednej z takich wizyt usłyszał o rodzinie dotkniętej głodem. Natychmiast polecił przeznaczyć część spichlerzy biskupich na ich ratunek, mówiąc, że żaden chrześcijanin nie powinien umierać z nędzy, gdy w domu Bożym jest chleb. Jego posługa wyróżniała się także obroną sierot i wdów, często wykorzystywanych przez możnych. Arnulfo interweniował u władz świeckich, by zapewnić poszanowanie ich praw. Nieraz spotykał się z krytyką za stawanie po stronie słabszych. Niektórzy możni zarzucali mu przekraczanie kompetencji, lecz on odpowiadał, że biskup jest pasterzem wszystkich, zwłaszcza najmniejszych. W zarządzaniu dobrami Kościoła był przykładem przejrzystości. Prowadził jasne rejestry i dbał, by każdy zasób służył dobru wspólnemu i chwale Boga. Mówił, że nic nie sprawia mu większego bólu niż widok wiary skażonej interesami świata. Dlatego zwalczał symonię i wszelkie nielegalne praktyki handlu sakramentami. Równocześnie troszczył się o formację przyszłych kapłanów. Ustanowił szkoły biskupie, aby młodzi kandydaci do kapłaństwa otrzymali solidne wykształcenie teologiczne i moralne. Jego autorytet duchowy nie ograniczał się do diecezji.
Jako człowiek szanowany w całym królestwie często był proszony o radę przez króla Dagoberta I i innych władców. Gdy wybuchały konflikty między frankijskimi wodzami, Arnulfo oferował się jako mediator, dążąc do pokojowych ugód i przypominając, że przemoc sprzeciwia się duchowi chrześcijańskiemu. Pewnego razu podczas wielkiej suszy zarządził procesję pokutną i błagał Boga o deszcz dla ludu. Cudownie następnego dnia ciężkie chmury przyniosły oczekiwaną wodę. Wydarzenie to jeszcze bardziej zwiększyło jego sławę człowieka świętego i umocniło lud w zaufaniu do jego modlitw i wstawiennictwa. Pomimo uznania Arnulfo pozostawał pokorny. Zawsze podkreślał, że żaden cud nie pochodzi od niego, lecz od mocy Chrystusa działającej przez wiernych sług. Jego bliskość z dworem królewskim stała się powodem troski, ponieważ obawiał się, że polityczne zobowiązania zaciemnią jego misję duchową. Przez lata toczył wewnętrzną walkę, by pogodzić te obowiązki z pragnieniem odosobnienia i kontemplacji. Modlił się, prosząc Boga o jasność co do swojej przyszłości. Zmęczenie odpowiedzialnościami i tęsknota za samotnością modlitwy wzrastały z każdym rokiem. Czuł, że nadchodzi czas, by przekazać diecezję w młodsze ręce. Wtedy zaczął wyrażać pragnienie rezygnacji z biskupstwa i wycofania się do życia monastycznego. Decyzja ta zaskoczyła duchowieństwo i lud. Niektórzy próbowali go odwieść, przypominając, że jego rządy przyniosły pokój i odnowę kościołowi lokalnemu. Arnulfo jednak trwał w swoim postanowieniu. Przed odejściem starannie przygotował sukcesję, wskazując ludzi cnotliwych do kontynuowania pracy i dbając, by nic nie zostało zaniedbane. Data jego pożegnania była naznaczona wielkim wzruszeniem. Tłumy przybyły do katedry w Metz, by otrzymać jego ostatnie błogosławieństwo i podziękować za lata posługi. Spokojnym sercem Arnulfo pożegnał się, zabierając tylko to, co niezbędne, zdecydowany spędzić ostatnie lata w ubóstwie, milczeniu i bliskości z Bogiem. Po opuszczeniu biskupstwa Metz święty Arnulfo udał się do odludnego miejsca w pobliżu Remiremont, gdzie istniała mała wspólnota mnichów żyjących według surowej reguły i nieustannej modlitwy. Został przyjęty z radością i szacunkiem przez zakonników, którzy znali jego świętość i głęboką miłość do Boga.
Tam Arnulfo przyjął pokorne zwyczaje, nosząc prosty habit mnichów i poddając się tym samym regułom co nowicjusze. Choć był byłym biskupem i człowiekiem wielkiego wpływu, nie narzekał na żadne prace. Sprzątał klasztor, uprawiał ogród czy nosił wodę. Jego obecność była źródłem inspiracji. Wielu młodych nowicjuszy przybywających do klasztoru było pod wrażeniem, widząc, jak ten starzec, niegdyś doradca królów, z cierpliwością zamiata dziedziniec i zbiera drewno jak najprostszy sługa. Arnulfo twierdził, że pokora jest największym skarbem, jaki człowiek może zdobyć w życiu. Powtarzał, że wszelka władza i ziemska chwała kończą się wraz ze śmiercią, podczas gdy cnota towarzyszy duszy przez całą wieczność. W długie, chłodne noce trwał na modlitwie, wstawiając się za dawną diecezją, za królestwem Franków i za wszystkie dusze, które zostały mu powierzone. Niektórzy mnisi świadczyli, że często zastawali go klęczącego przed ołtarzem, skąpanego we łzach. W tym okresie zaczął pisać krótkie refleksje duchowe, które krążyły wśród zakonników i stały się cennymi świadectwami jego mądrości. Jego pisma nawoływały do oderwania od dóbr i pychy. Choć pragnął milczenia, ludzie z całej okolicy przychodzili, by prosić o radę lub modlitwę. Arnulfo nigdy ich nie odsyłał bez słów otuchy i ojcowskiego błogosławieństwa. Sława jego świętości rozprzestrzeniała się z jeszcze większą siłą. Niektóre relacje twierdziły, że pielgrzymi podróżowali całymi dniami tylko po to, by go ujrzeć i dotknąć jego szat, wierząc, że otrzymają szczególne łaski. Choć był już wiekowy i osłabiony pokutą, Arnulfo zachował jasny umysł. Potrafił radzić w sprawach duchowych, rodzinnych, a nawet politycznych, zawsze z wielką rozwagą. Opowiada się, że pewnego razu wojownik, skruszony swoimi zbrodniami, przybył do klasztoru błagać o przebaczenie. Arnulfo słuchał go godzinami, a na koniec nałożył mu surową pokutę, lecz dodał otuchy, zapewniając, że Bóg przyjmuje każdego skruszonego grzesznika. To połączenie stanowczości i miłosierdzia było znakiem jego posługi. Wiedział, że duszę ludzką trzeba wzywać do nawrócenia, ale też podtrzymywać miłością Chrystusa. Klasztor, w którym mieszkał, był ubogi i cierpiał na brak środków. Gdy nastał głód, Arnulfo oddał wszystko, co jeszcze posiadał, nawet swój koc, by ratować braci potrzebujących. Choć osłabiony, nie zrezygnował z postów i nocnych czuwania. Wielu radziło mu oszczędzać siły, lecz odpowiadał, że woli umrzeć z wyczerpania, niż utracić radość służenia Panu. W ostatnich latach odczuwał ciężar wieku i chorób. Jego ciało nie reagowało jak dawniej. Poruszał się więc z laską.
Mimo to nalegał, by uczestniczyć wraz z braćmi w liturgii godzin. Jego miłość bliźniego nie znała granic. Gdy któryś brat chorował, siadał przy jego łóżku, modląc się i pocieszając aż do końca. Często powtarzał, że życie monastyczne jest próbą przed wiecznością. Wierzył, że każdy akt cichej służby przygotowuje serce do oglądania Boga twarzą w twarz. Pewnej nocy miał sen, w którym ujrzał promienne światło wzywające go do wiecznego odpoczynku. Po przebudzeniu wyjawił przeorowi, że jego koniec jest bliski i że jest w pokoju. W dniach poprzedzających śmierć wielu braci zauważyło delikatny zapach unoszący się w jego celi, jakby znak Bożej obecności. Gdy dotarła wiadomość, że Arnulfo leży na łożu śmierci, mężczyźni i kobiety z różnych stron pospieszyli do klasztoru, pragnąc otrzymać jego ostatnie błogosławieństwo. Leżąc na prostym łóżku, Arnulfo zebrał siły, by unieść rękę i kreślić znak krzyża nad każdym, kto się zbliżał, wypowiadając słowa przebaczenia i nadziei. Przed ostatnim tchnieniem poprosił, by odmówiono psalm 50, Miserere, jako wyraz pokory i ufności w Boże miłosierdzie. Gdy śpiewano psalm, jego twarz jaśniała spokojem, który zdumiał wszystkich. Jego wargi poruszały się w cichej modlitwie, aż wreszcie ustał oddech. Śmierć świętego Arnulfa nastąpiła około roku 640. Jego ciało zachowało pogodny wyraz i zostało owinięte w proste szaty, jak zawsze pragnął. Niedługo po jego zgonie zaczęły krążyć relacje o uzdrowieniach i cudach przypisywanych jego wstawiennictwu. Jego grób stał się miejscem nieustannej pielgrzymki. Mnisi, którzy z nim żyli, zachowali jego pamięć z głęboką wdzięcznością, świadomi, że obcowali z prawdziwym świętym, który, choć żył wśród ludzi, sercem był zwrócony ku niebu. Po jego śmierci grób świętego Arnulfa stał się jednym z najczęściej odwiedzanych miejsc pielgrzymkowych regionu. Ludzie ze wszystkich warstw społecznych przychodzili składać ofiary, zanosić intencje i dziękować za łaski otrzymane za jego pośrednictwem. Wiele świadectw szerzyło się szybko. Niewidomi odzyskiwali wzrok, chorzy wstawali z łoża, a grzesznicy wracali odmienieni, zdecydowani rozpocząć życie w cnocie. Mnisi skrupulatnie rejestrowali każdy cud, obawiając się, by nie popadł w zapomnienie. Jedno z najsłynniejszych wydarzeń opowiada o uzdrowieniu dziecka cierpiącego na paraliż od urodzenia. Jego rodzice, płacząc, położyli je na grobie Arnulfa i modlili się z wiarą. Wkrótce potem dziecko poruszyło rękami i zaczęło głośno płakać. Ten i inne znaki umacniały ludową pobożność.
Wkrótce w różnych regionach Galii i ziem germańskich zaczęły powstawać kościoły pod wezwaniem świętego Arnulfa, umacniając jego kult jako żywe świadectwo Bożego miłosierdzia. Kościół, zawsze roztropny, rozpoczął procesy badania, by potwierdzić prawdziwość cudów. Po starannej analizie władze kościelne oficjalnie uznały jego świętość i zezwoliły na publiczny kult. Sława Arnulfa rozeszła się daleko poza granice Metz. Do Rzymu docierały wieści o jego czynach i świetlanym przykładzie, który inspirował duchownych i świeckich do gorliwszej i czystszej wiary. Ważnym aspektem jego dziedzictwa było powiązanie z linią karolińską. Jego syn Ansegisel i wnuk Pipin z Herstalu stali u podstaw dynastii, z której wywodził się Karol Wielki, jednoczyciel chrześcijaństwa zachodniego. To historyczne powiązanie sprawiło, że Karolingowie jeszcze bardziej promowali kult Arnulfa, uważając go nie tylko za świętego, ale też za przodka, który uświęcił swój ród przykładem i modlitwą. Kronikarze tamtego czasu relacjonują, że liczni królowie i możni przybywali oddać hołd jego grobowi, prosząc o błogosławieństwo dla swoich królestw i rodzin. Ten zwyczaj umocnił Metz jako centrum duchowości szanowane w całej Europie. Dla prostych wiernych Arnulfo był zapamiętany przede wszystkim jako biskup ubogich. Jego niestrudzona miłość bliźniego, pokora i dobroć stały się ideałami chrześcijańskiego życia, przekazywanymi z pokolenia na pokolenie. Pamięć jego pasterskiego rządu głęboko wpłynęła także na miejscowe duchowieństwo. Wielu późniejszych biskupów deklarowało, że inspiruje ich jego przykład, by prowadzić owczarnię z roztropnością, stanowczością i współczuciem. Na przestrzeni wieków powstały hymny, modlitwy i ludowe legendy wysławiające jego postać. Według niektórych relacji Arnulfo ukazywał się w snach, by pouczać lub pocieszać tych, którzy wzywali go z ufnością. Jedna z tradycji opowiada, że podczas barbarzyńskiej inwazji niektórzy mieszkańcy Metz zwrócili się o jego orędownictwo. Gdy modlili się przy jego relikwii, miasto miało zostać cudownie ocalone od zniszczenia. W czasach zarazy czy głodu lud ponownie szukał ochrony u swego świętego patrona. Zaufanie było tak wielkie, że wielu powtarzało: jeśli Arnulfo chronił nas za życia, nie opuści nas po śmierci. Kościół uczcił jego świadectwo specjalnym świętem liturgicznym, które wpisano do kalendarza diecezjalnego, a następnie rozciągnięto na inne regiony. Do dziś, 18 lipca, jego imię wspominane jest z czcią. W średniowieczu powstały bractwa poświęcone szerzeniu jego kultu i praktykowaniu dzieł miłosierdzia ku jego pamięci, przedłużając jego charyzmat służby ubogim.
Relikwie świętego Arnulfa przechowywano z wielką troską, a niekiedy przenoszono, by chronić je przed zbezczeszczeniem podczas wojen i najazdów. Każda translokacja stawała się okazją do umocnienia wiary i duchowej odnowy. Mnisi następnych pokoleń spisywali traktaty i kroniki o jego sposobie życia. Teksty te pomogły utrwalić jego biografię i zachować szczegółowy przykład świętości. Nauczanie Arnulfa wciąż inspirowało ruchy reformy monastycznej, zwłaszcza przez nacisk, jaki kładł na ewangeliczną prostotę i oderwanie od próżności świata. W okresie reformy karolińskiej jego pamięć służyła za wzór do odnowienia dyscypliny i życia duchowego duchowieństwa, umacniając przekonanie, że pasterz ma żyć jako ojciec i sługa ludu Bożego. W kulturze ludowej święty Arnulfo zaczął być także uważany za opiekuna piwowarów, ponieważ według starożytnej legendy uratował ludność od epidemii, doradzając, by pili zagotowane piwo zamiast skażonej wody. Ta ciekawa tradycja sprawiła, że stał się patronem browarów w wielu regionach Europy, zwłaszcza w Belgii i Niemczech, gdzie jego imię wspominane jest z szczególną pobożnością. Do dziś w kościołach i klasztorach dedykowanych świętemu Arnulfowi zachowuje się obrazy i witraże przedstawiające go z pastorałem i kielichem, symbolem jego ochrony przed chorobami przenoszonymi przez wodę. Przykład jego życia przypomina wszystkim, że świętość nie jest zarezerwowana dla mnichów odosobnionych, lecz może rozkwitnąć w sercu każdego, kto sprawuje funkcje publiczne, o ile wszystko czyni z miłości do Boga. Święty Arnulfo z Metz pozostaje mimo upływu wielu wieków latarnią pokory, miłosierdzia i odwagi. Jego świadectwo zaprasza nas do przeżywania wiary autentycznie, zawsze szukając chwały Boga i dobra braci.